Wybaczcie mi moje rozczochranie, ale e, wrzucam to nagranie tak dosyć na szybko, bez większego przygotowania. Nie żeby inne nagrania były jakoś szczególnie przygotowane, ale naprawdę mam po prostu e, piętnaście minut wolnego. A chciałem coś e, omówić i nie tylko chodzi o to, że mamy stronę na Ko-fi i możecie wesprzeć Akademię Cyber Sowa, właśnie wrzucając em, dobrowolne datki na rozwój tej inicjatywy. Możecie też dołączyć do Akademii, em, czy to poprzez lajki i subskrypcje na YouTubie, czy poprzez dodanie na Facebooku naszej strony do obserwowanych, czy poprzez Discord. Na Twitterze akurat się nie dzieje zbyt dużo, bo jeszcze jesteśmy za małą inicjatywą i troszeczkę za dużo marketingu do treści by było, więc e, tak, Twitter na razie jeszcze bardziej leży i kwiczy niż nasz Facebook. <laughs> Okej, dużo marketingu, a o czym chciałem powiedzieć? Otóż e, jak e, ci, którzy jakkolwiek śledzą ten kanał i poczynania w Akademii wiedzą, w ramach e, projektu kolekcji minigier, nad którą pracuję, a dokładniej tam teraz pracuję nad shooterem, nad F P S-em w ramach tej kolekcji, jednym z kluczowych elementów jest system serializacji o nazwie Bucketed Serialization. Ten Bucketed Serialization opiera się o generator kodu źródłowego. Otóż mam dedykowane atrybuty, dzięki którym, e, po części automatycznie cały system zbiera informacje o tym, które typy w jaki sposób ma serializować. I ogólnie generator kodu źródłowego jest czymś potężnym. Jest czymś, co daje bardzo duże możliwości i ma też taką zaletę, że generuje kod. Czyli już przed kompilacją właściwego projektu widzicie, co zostało wygenerowane. Możecie podejrzeć, macie dostęp do... Um, wypluwa wam kompilator informacji, jeżeli coś jest nie tak. Cudo. Jest tylko pewien tyci, tyci problem. Otóż, jeżeli spróbujemy sobie zbudować projekt, który zamknęliśmy dwa tygodnie temu, dodaliśmy jakieś feature'y, wszystko elegancko, wypluliśmy D L L-kę, otwieramy go ponownie, bo chcemy dodać nowe feature'y. Budujemy. Co się dzieje?
Pełno błędów. Dlaczego? Bo tak. Bo tak. To jest coś, czego nie znoszę w generatorze kodu źródłowego. Konfiguracja tego ustrojstwa jest mega niestabilna. Zdarza się tak, że wprowadzacie jakieś zmiany i część się dorzuci do kompilacji, część zostanie przez kompilator zignorowane i wyplujecie D L L-kę w nowszej wersji, albo i nie, albo wypluje wam po prostu D L L-kę w starszej wersji. I coś jest nie tak, coś jest niekompletne. Wracacie, bum, okazuje się, że był błąd. Błąd jaki? Najczęściej konfiguracja. Konfiguracja. To jest w ogóle jakieś chore, że <laughs> naprawdę konfiguracja tutaj jest mega niestabilna. To na ile sposobów generator kodu źródłowego może się wysypać i jak ciężko jest dojść do tego, o co w ogóle tutaj chodzi, to jest mind-blowing. I naprawdę doszedłem już do takiej ściany, gdzie potrzebowałem po prostu małą, drobną zmianę w istniejącym kodzie generatora kodu źródłowego zrobić. Do istniejących już typów potrzebowałem kilka pól dodać, parę nazw zmienić. I nie mogę tego zrobić, bo mi się projekt wysypał. Dlaczego się wysypał? Bo prawdopodobnie wcześniej też nie działał, ale w międzyczasie przez chwilę działał i dlatego, że się skompilował ze wszystkimi zmianami, które potrzebowałem, ale jak otworzyłem go na nowo, to weszły też inne zmiany albo jakiś inny stan wewnętrzny się zmienił i lipa, i dupa, i nie działa, i nie mogę nic dodać i szczerze powiedziawszy już mam serdecznie dosyć polowania tutaj na te błędy, na te problemy, które są z generatorem kodu źródłowego. Nie mam na to czasu, czymś innym chcę się zająć. Chcę rozwinąć projekt. Więc jaką mam alternatywę? E, oprócz tego, że możecie wesprzeć nas e, na Ko-fi. <laughs> Refleksja. Refleksja, no jak mówiłem, generator kodu źródłowego, jeden z zalet, co daje, to to, że generuje nam kod, więc on jest skompilowany i nie daje nam narzutu w runtime oraz mamy podgląd do tego e, już przed kompilacją. Refleksja nie daje nam tego. Refleksja powoduje to, że musimy mieć narzut czasowy przy uruchomieniu programu oraz to, że musimy faktycznie zbudować właściwy program, uruchomić właściwy program i podejrzeć, jakie typy są tam dodane. Nie mamy tutaj możliwości statycznej analizy pod tym względem, a przynajmniej nie w tak wygodny, dogodny sposób. Ale w zamian za to możemy sobie tej części inicjalizującej, gdzie zbieramy te wszystkie typy, wstawić breakpointa, dać debug. I co nam się stanie? Niech się przemieli, niech się przemieli. I czemu się <laughs> nic jest? Czemu nie chwyciło breakpointa? Mm. <laughs> Chwila, chwila, chwila. Um. Czekaj. A no tak, no tak, bo tutaj e, jeszcze nie odpalam tego. <laughs> Nie tworzę systemu. Tutaj na razie mam tylko kod testowy. <laughs> Przepraszam. Ale kod testowy tutaj e, też mamy. Też mamy tutaj e, korzystanie z refleksji, czyli pobieramy assembly, pobieramy wszystkie typy i mamy podgląd do tego. Możemy sobie po prostu normalnie, najzwyczajniej w świecie wstawić breakpointa i nam to działa. A ponieważ mamy do czynienia z C Sharpem i C Sharp jest mega obudowany, jeżeli chodzi o runtime'owe informacje na temat typów, to mamy tutaj mamy tutaj cudo. Dobra, nic jest dodane w tym assembly. Hmm. Będę musiał sprawdzić, czemu nic jest dodane w tym assembly. Mm. A, a dobra, bo to nie jest ten typ. Hmm. Więc jak przepnę to w ten sposób, no to teraz będzie widać. I zobaczcie, mogę sprawdzić, że w typie program, czyli tym tutaj, że mamy jakąś metodę main. Jej, mamy podgląd za to, to działa. Debugger w generatorze kodu źródłowego prawie że nie istnieje. To jest podpięcie debuggera, tam to jest masakra. A tutaj działa, jesteśmy w stanie sprawdzić to wszystko. Mogę przepiąć, mogę wstawić normalnie warunki i to nam działa. Za każdym razem, przy każdym uruchomieniu to nam działa. Faktycznie możemy to zdebugować. Po prostu bajka. Jeszcze raz, dwie wady. Nie można podejrzeć przed kompilacją, co zostało faktycznie dodane. Nie ma tego rejestru, nie można tego statycznie zrobić. Oraz mamy większy narzut przy uruchomieniu. Czy ten narzut przy uruchomieniu będzie znaczący? Mam nadzieję, że nie. Nie robiłem testów. Prawdopodobnie to będzie mniej niż pół sekundy, czyli to i tak się zgubi w czasie ładowania tekstur, muzyki i innych takich. To zgubi się w tłumie, to jest bardzo zła praktyka inżynieryjna, bo to zgubi się w tłumie, ostatecznie się sumuje i nam wydłuża i tak jak zgubi się w tłumie, czasami to jest powód, dla którego nam gra wolno działa albo się długo ładuje. Ale Jak to Jonathan Blow powiedział, program należy przede wszystkim optymalizować pod kątem efektywnego wykorzystania naszego życia. Przede wszystkim pod tym kątem, a dopiero później pod kątem tego, jak szybko on działa na komputerze i inne takie rzeczy. A prawda jest taka, że ja już nie mam czasu ani siły, żeby po prostu z tym generatorem kodu źródłowego. To jest o, jakaś masakra. Jest dużo fajnych rzeczy, które tam chciałem zrobić. Może jeszcze wrócę do generatora kodu źródłowego, do e, języka domenowego, który chcę też wprowadzić, który jest powiązany z tym, ale mm, to już jest odłożone na dużo, dużo późniejszy plan. Myślałem, że to zrobię jakoś tak w tym roku przynajmniej, ale nie, to jest już odsunięte na dużo dalszy plan, a nie w tym roku. Chcę poprawić sposób, w jaki działa system serializacji, żeby był mniejszy narzut generowanych, żeby nie było redundancji po prostu generowanych danych. Więc chcę to poprawić od strony logicznej i dużo szybciej, dużo sprawniej to zrobię za pomocą refleksji. Właściwie dzięki refleksji ja jest szansa, że będę miał faktycznie czas i siłę, żeby to zrobić. Przy generatorze kodu źródłowego nie byłoby szans. To, ile problemów tam to generuje, powoduje to, że nie byłoby szans, żebym osiągnął to, co potrzebuję osiągnąć. A tutaj jest, mogę nad tym pracować, mogę nad tym pracować, to w końcu będzie działać. Mm. Więc taki tam rancik. A tyle, co chciałem powiedzieć. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję Wam za wysłuchanie. Jeszcze raz, jeżeli chce Wam się, to skorzystam na tym, jak dacie lajka, suba, jak wesprzecie inicjatywę. Bo każda inicjatywa stoi tak naprawdę ludźmi, którzy z niej korzystają i którzy ją wspierają. Więc tyle. Mam nadzieję, że wrócimy do jakiegoś normalnego, sensownego rytmu i częstotliwości aktualizacji projektów. Na samym Discordzie prawie co niedzielę o dwudziestej się spotykamy, więc jeżeli chcecie pogadać na voice czacie, uderzcie na Discorda i tam się widzimy. Do zobaczenia i cześć!